Cześć, witam Was w kolejnym filmie z oceniania graczy. No i na wstępie to chciałbym, żebyście zostawili łapkę w górę, bo tragicznie z tymi łapkami, nie wiem czemu, bardzo mało łapek pod ostatnimi filmami, no i jest lipa ogólnie, no i moglibyście zostawić i byłoby lepiej. Dzisiaj ocenimy sobie graczy ze świata Badzior. Kurczę, wyłączyło mi się, już wracamy, no i oczywiście top 5, tak jak to zawsze jest. No i widz podsunął mi pomysł, że po tej serii będziemy sobie oceniać założycieli światów prywatnych. Chwilkę przerwy, bo miałem telefon, no i lecimy do oceny pierwszego gracza. Ma tutaj dużo legend na Majunie, być może, że na Majunie go ocenialiśmy, chociaż 303 level chyba nie znalazł się w top 5 Majuny, z tego co mi się wydaje. Tutaj dwie legendy z Maguły, łapki z Maddoka, pierek z Vapora i budki z tego nowego Kolosa. Tutaj itemki ulepszone na plus 5, legendy nie są niestety ulepszone na plus 5, no ale pewnie idzie w ulepszanie legend na topce. 263 mag, no i równie dobry ekwipunek. Jest tutaj hełmik z Jaotla, pierek eventowy naszej z Rauzena oraz łapki z Sybili. Też tutaj heroiki, no oprócz jednego ulepszony na plus 5, też bardzo fajny ekwipunek tutaj ma ten gracz. 183 mag, no i tutaj tym razem dwie legendy, łapki z Łowczyni oraz naszej z tego Kolosa. Tutaj itemki heroiczne już nie są tak licznie ulepszone, chociaż też dwa itemki znalazły się, które są ulepszone. 303 Paladyn, no i tutaj mamy trzy legendy, jest naszej Stanrotha, łapki z Dracolisza oraz budki z Dendroculusa. Tutaj itemki ulepszone ładnie na plus 5, tylko hełmik na plus 4, jeszcze nie został do końca ulepszony, no i legendy niestety nie ulepszone. 204 mag, tutaj też bardzo fajny secik jest hełmik z Przyzia, łapki z tego Kolosa, naszej z Dema na plus 1 ulepszony nawet, czyli może chcę sobie ulepszyć najpierw tego maga. Po prostu jest pierek z Ananiela, ta zbroja z Demonisa oraz budki z Łowczyni, też bardzo fajny ekwipunek, bardzo ładny ten ekwipunek jest, no i dwa heroiki na plus 5, 157 i tutaj dwie legendy, hełmik z Atali oraz budki z Chimery i tutaj itemki ulepszone też ładnie na plus 5, oprócz łapek z Zonsa. 83 Paladyn, Samehera, teraz na Perkun ma no, zwykły ekwipunek, ale też nie jest zły, tutaj dwie legendy, jest hełmik z Regulusa oraz tarcza z Kostka, no i też ulepszona jest na plus 1, a to jest świat również Perkun, no i 105, tutaj mamy tylko naszej z Ofidziarza.
tym Paladynie. Trochę dziwnie to wygląda, bo ma unikaty, ale chociaż ulepszone, jeszcze tutaj jest z wakacji hełmik, ale chociaż ulepszone są na plus 5, tak, są chociaż ulepszone, więc czasami wypadają lepiej niż itemy heroiczne. No i przechodzimy do Badziora. Tutaj mamy dwie legendy, jest Pierek z Waenry oraz naszej z 17 urodzin Margonem. Itemki heroiczne niestety jeszcze nie ulepszone, 113 mag na Badziorze, no ekwipunek dosyć kontrowersyjny, ale jest lega zbrojka z Grabarza, niedawno jeszcze w lipcu tego roku wylotana, no i 204 mag. No tutaj dosyć ładny ekwipunek, jest hełmik z Muller naszej Sadoli teraz leci, z tego co się okazuje. Jest Pierek z Ananiela, łapki z Mysiura oraz budyki również są z Mysiura. Itemy heroiczne nie wszystkie są ulepszone na plus 5, no ale przechodzimy do 150 maga, tutaj heroiczny ekwipunek, jakieś dwa unikaty, no i tutaj jeszcze mamy cztery legendy na tym magu 83 jest hełmik z Opka, Pierek z Kozuka, tutaj z Kozuka również zbroja oraz budki z Chokera. No i tutaj jakiś kotek jest, no w sumie eku na publiku ma lepsze niż na privie, myślę, że tutaj zasługuje ten gracz na 7,5, może 8. No i przechodzimy do następnego gracza. Gra tutaj na Gordionie, ale ekwipunkiem się nie może jakimś dobrym popisać. Tutaj hełmik z Konga, z Lotany i tutaj zbrojka z Lambo. No i przechodzimy na Badzior, tutaj tylko jedna legenda z wakacji tegorocznych. No i heroiczny unikatowy ekwipunek, niestety nawet te unikaty nie są ulepszone. 210 mag, mamy Pierek z Brecha z Sali Królewskiej, z naszej z wakacji, łapki z Braciszka oraz budki z Ogra, no i dosyć przyzwoity ekwipunek. Tym razem 344 łowca, niestety tylko dwie legendy, jest tutaj Pierek zwany Casino, mi niestety nie udało się żadnej legendy jeszcze <clears throat> zwanej Casino wylotać oraz jest naszej z Childa. Tutaj sprawdzę tylko, czy mi się na pewno nagrywa, no i heroiczny ekwipunek niestety nie ulepszony, no i na Syberii ma dosyć lepszy ekwipunek, Hemir z Gobosa, Pierek ze Złodzieja naszej, nie wiem z czego, to jest nawet naszej, może się dalej pisać, hejtować w komentarzach, no i budki z tej elity na zbirach. 200, dwie legendy, łapki z Muller oraz naszej Sata.
Czyli dwie legendy tutaj mamy. Oraz jeszcze 291, no ale ekwipunek niezbyt dobry, troszkę legend sobie z lotą, no ale tu niestety, no niestety ten profil jest słabszy od tamtego. Myślę, że damy tutaj za to 6,5. No i przechodzimy już do top 3, czyli powinno być coraz lepiej. Tutaj brakuje zbrojki. Brakuje zbrojki na te levelu, chyba sprzedał po prostu ekwipunek. No i przechodzimy na Badzior, unikatowy ekwipunek, niestety nawet nie ulepszony, ale 358 level ma. 207 wojownik, on ma chyba pochowane ekwipunki tutaj. 211 wojownik, hełmik z Brecha, łapki z Kolosa naszej z Dema, pierek z Gotha oraz butki z Sadoli. I tutaj jakaś zwykła tarcza i dwa unikaty, dziwny strasznie ten ekwipunek i to jest już postać na Odysei. No i następna postać na Odysei, hełmik ze smoka naszej Ściutla oraz buty z Seta. No nie popisują się jak na razie gracze Badziora, chociaż tutaj mamy full lega, ekwipunek, hełmik z Opka, łapki z wyznawcy naszej z wakacji, pierek z wakacji, z wyznawcy również jest broni, to jest nawet ta ulepszona na samego woja dwuręka, jest zbroja złożona oraz butki z Chokera, no i tutaj ta broń jest ulepszona na plus 2. Jest hełmik tutaj z królowej, łapki z Amumu, Amuno, Amumu było w LoLu. Jest naszej z gwiazdki. Pierek z lichwiarza, no jak dotarłeś do tego momentu, to napisz, czy chciałbyś loterię z eventu wakacyjnego zobaczyć na kanale, to może zrobimy jakąś. No i butki z Amuno i zbroja na 120 level złożona. No i ostatnia postać jest pusta niestety. Jest to postać na Syberii. No nie wiem, co mam o tym sądzić. Tutaj mamy jedną postać, tutaj pochowany ekwipunek, to myślę, że damy za to siódemkę, nic więcej nie damy, a ubijemy sobie jeszcze dwójkę. Jeśli no, a stoi szefu, także fajnie, wyłączę tylko dźwięk, żeby wam nie przeszkadzał. No a przechodzimy już do top 2 i myślę, że tutaj będzie już lepiej z tego, co tam udało mi się zobaczyć. Tutaj full lega na Nomadzie z Wielkanocy Chemik, łapki z Karmazyna naszej z wakacji, Pierek z Lambo, zbroja złożona, rozbudki z Razuglaga. Tutaj ulepszony ten łuczek, legendy nie ulepszone, no ale bardzo fajny łowca na 43 pewnie stoi na Szaepchu tam. No i ma jeszcze 41, nie wiem, czy przebił sobie właśnie, czy Chociaż nie ma chyba takiego full EQ na właśnie. Brakuje mu hełmiku tylko, no i zbroi. 133 łowca. Jest tutaj no, wielka różnica. Wielkanoc, wielkanocny hełmik, łapki z Amuno, naszej z Arcymaga, Pierek z Wielkanocy, zbroja złożona oraz budki z wakacji. No i tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć legend ulepszonych na plus 5. No i jeszcze strzały z Renegata. No bardzo fajny ekwipunek, jeszcze ulepszone te itemki na plus 5. No nie widzieliśmy jeszcze chyba czegoś takiego na Priva. Tutaj Hemil z urodzin, łapki z Wielkanocy, naszej z urodzin, Pierek z Halloween, zbroja złożona oraz budki z Wielkanocy, czyli eventowy ekwipunek na tym łowcy, też bardzo dobry łowca. No i przechodzimy do 167 łowcy, a on ma samych łowców z tego, co widzę. Więc to jest jakiś fanatyk łowcy po prostu. Hełmik z wakacji, łapki z Wielkanocy naszej z Halloween, Pierek z Wielkanocy, zbroja z Przyzia, przyzywacza oraz budki z 14 urodzin. No i też tutaj zbroja jest ulepszona na plus 5, bardzo fajny ekwipunek, tylko a nie, bo to jest zbroja składana. No tutaj patrzymy na 144, 167 level, przepraszam was bardzo, tylko jest zmieniona po prostu grafika. No i 83 łowca, tutaj też bardzo fajny ekwipunek, hełmik z Grabarza, łapki z urodzin naszej z Wielkanocy, też tutaj ulepszone na plus 5, tutaj też mamy ulepszone na plus 5 Pierek z Halloween, zbroja składana oraz buty z Kica, jeszcze nie ulepszone, ale też niedawno są zlotane. No i łowca tutaj, o, tutaj stworzył sobie Raymana, hełmik Stanrotha na plus 5, łapki są Stanrotha na plus 5, naszy jest z Barbatosa też na plus 5, Pierek jest, kurwa, nie wiem, z czego to jest, nawet chyba z Kolosa jakiegoś. Również na plus 5, zbroja złożona na plus 5 oraz budki z Śnieżynki, czyli to jest event, czyli pewnie z gwiazdki. Tutaj buty również są na plus 5, no i bardzo fajny ekwipunek, dużo w zręczność sobie dał. Bardzo fajny EQ.
Jest czego pozazdrościć. 190 łowca na Badzior, Chemik z wakacji, łapki z wakacji, naszej z Wielkanocy, Pierek z urodzin, zbroja składana oraz budki z łowczyni. No nic dodać, nic ująć. Wszystkie full sety, dodatkowo jeszcze sporo jest ulepszonych, więc myślę, że ten profil zasługuje na 10 na 10. No i przechodzimy do top 1, zobaczymy, czy pobije swojego poprzednika. Tutaj na Zorzy ma łapki z Rakolisza, Pierek z Rakolisza, również zbroja złożona na 271 oraz budki z seta, też bardzo fajny ekwipunek. No ale przechodzimy na Badzior, no i tu też jest bardzo fajny EQ. Hełmik z Madoka, łapki z Madoka, naszej Spaja, Pierek z Ananiela, zbroja złożona na 227 oraz budki z Marlot. No też bardzo fajny ekwipunek, 170. Tutaj niestety już troszkę niżej schodzimy, jest tylko hełmik z wakacji, 200 wojownik. No też tylko jedna legenda z Vivy niestety. 133 tancerz ostrzy, to jest z Kasima strój. Hełmik z królowej, łapki z Amuno. Tu też ekwipunek ulepszany jest naszej z Burka, Pierek z gwiazdki, zbroja składana oraz budki z kraba. I tutaj też niektóre itemy są ulepszone plus 5, no i 369 łowca, czyli najwyższy level na Badziorze, hełmik z Jotla, naszej z Tepa, no i też nie ma tutaj zbyt dobrego ekwipunku. 64 jeszcze na Syberii z Regulusa jest tylko hełmik, no na 83 są tylko buty z Chokera, no i 227 mag w hero unikatowym EQ. No i to by było na tyle. Jeśli dotrwałeś do końca, to zostaw komentarz. Dziękuję Wam za obejrzenie. Do następnego. Cześć.